To jest nasz ostatni mecz?
Yy, no trzynaście zero mamy, jest yy, to ostatni mecz w sezonie.
O kurwa.
Jeżeli wygramy, to będziemy jedyną drużyną z bilansem czternaście zero.
Czekaj, jak wygramy, to będziemy jedyną drużyną...
Moim zdaniem nie ma co się wychylać.
Najlepszą na świecie wtedy.
W historii Polski.
No jesteśmy top jeden Polski, tak? Na cybersporcie.
Wow, tak szybko?
Na Cybersporcie istnieje ten jeszcze ranking?
No tak.
No kur... Ej, a na którym miejscu teraz jesteśmy?
Niektóre zaproszenia... No my jesteśmy na trzecim chyba.
Serio? Sprawdzam.
Ej, jesteśmy!
Dadzą, no. Trzeba ze sobą zagrać szesnaście
Gramy?
Jesteśmy top trzydzieści, kurwa!
meczów.
<laughs> Ja pierdolę.
Jesteśmy, tak! Patrzcie, jesteśmy!
Nie, to jest chuj.
Top trzydzieści!
A czemu to nie masz wypisane?
Ej, spadliśmy!
Piątek, pewnie
To musimy jakieś koale zagrać razem, panowie. To jakieś koale, żeby punktów do rankingu.
No trzeba, <laughs> trzeba, trzeba.
Ej, ale ej, tak przygridować, żeby być top jeden, kurwa.
Ja jestem gotowy do takich poświęceń dla beki.
No widziałem, że snax Free Agent może dołączyć na coacha, jak chce.
O, bez kitu. Może punkty nam przyniesie. <laughs> Będziemy top jeden od razu.
Ja myślę, żebyśmy na Majora awansowali, jakby przyszedł bezpośrednie zaproszenie.
Pół za pół, dobrze.
Robi to. Tomek niech main sprawdzi, bo on jest graczem.
To jest ostatni mecz w sezonie, tak?
Tak, ostatni mecz w sezonie.
Ostatni mecz w sezonie, panie kolego.
Ogarnijmy się, zróbmy szesnaście...
Skup się, kurwa.
Sprawdzam A.
czternaście zero.
Nie, ja sprawdzam A, ja się nie chowam nigdzie.
Zarecki, zagrać z nimi. Nie wiem, czy na longu, czy...
<clears throat> Ja was zbejtuję, nie ma problemu.
Jasne.
A...
Nie ma.
Do... Pojechał mi da, do Donata. Raszuję Donata.
Sam, jest B, będzie B, on jest sam jest, sam jest.
Patrz rampę, pomarańczowy. Patrz Darko rampę.
Dobra.
On wie o mnie w ogóle.
Rampa jeden.
Ja zachodzę.
Będzie B.
Jadą.
Jeszcze jeden.
Tu, jeszcze jeden, ostatni.
Ja po głowie.
Ja biegnę.
Nie, dobry jest, dobry jest.
Darko go...
Idź od Cave'a.
Puść mnie, puść mnie pierwszego może.
Idź od Cave'a, proszę. Ja podchodzę na kontakt panu.
Podchodzę też. U mnie go nie ma.
Ja szukam. Teraz nie widzę. Ninja Claire.
Defuj, Michu.
Pięć.
Długa.
Nikt nie ma szesnaście na dziewięć, panowie.
Yy, tak szczerze to...
Ja mam cztery na trzy.
Ja go widziałem, kurwa, ułamek sekundy wcześniej niż ty.
Goofy ma szesnaście na dziewięć gra i nie powiedział.
Ja myślę, że on dużo wcześniej go widział.
Dołącz do mocarnego giveawaya na trzy tysiące złotych. Doładowując z kodem INDUSTRIES masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na C S G O Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem INDUSTRIES dostaniesz darmowe dwa i dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Mogę okno tylko.
Heaven.
O kur...
Ja pierdolę, oni po midzie we czterech biegają.
A ja podchodzę.
Zasmokowałem heaven, idźmy do A.
No i tak do Heavena się pali w sumie bardziej, ale...
O, one wcelowany.
Nie widzę na Heavenie.
Ej, w trzech. I czwarta rampa.
Jakoś digla sobie, dla ciebie goofy.
Ej, i ten mecz będzie w pizdę.
Zachowam.
No, dobra, dobra.
Jeszcze takiego wyniku nie mieliśmy, że przegrywamy na początku.
Hop, a nic nie słyszę,
Smoke do cave'a.
Kurwa, nic nie ma.
nic nie słyszę.
Na chujowo się rozwija.
Smoke heaven.
Co jest flashem jeszcze, jak coś.
Cofam chyba stamtąd do B.
Nikowali coś, co.
Możesz podejść blisko cave, Imo. Albo blisko rampa. Zajmują...
Odchodzę blisko.
Chodź cave, chodź cave do mnie.
Dobra.
Idę cię z riflem nawet.
Fleszuję ci do środka, Darko.
Dawaj. Flashuj. Czysto tu. Flash do cave'a dają. Granaty B.
Palą B. B, B, B.
Long,
On wjeżdża bez niczego, okej.
Leży.
Nice.
Reszta, reszta wchodzi do...
Mam flasha na długą. Mogę flasha długą?
okay. Nie słychać.
Chcesz?
Nie wiem. Fejki, fejki, fejki jakieś.
Palak okno. Kurde.
Ej, tam jest dev, dev jest w cave'ie, Tomek.
A wychodzą, a wychodzi dwóch.
I smoke, smoke nie.
Ej, jeden granat,
O kurwa, to jeden default.
Mam M-kę tu do chowania.
O, biorę.
Temple.
Masz defa i smoka, kurwa.
Karałem. Czy oni szponcą, zobacz. My nie wiemy, co się dzieje. Ale oni nami ruszają.
Mogę ci flashować przed oknem jak coś. To jest flashować.
No do lewej.
No, flashuję do lewej raz. Co jest drugim? Hop, co jest flashem.
No, muszę odpuścić, muszę odpuścić.
Flashuję i wychodzę.
Nie widzę cave.
Gasili? Wychodzą, jo. Flash mid jak
Dałem one way okno.
Tak.
Idź do...
jadą jak...
Bum.
Dwóch mid jeszcze jedzie, jak z jebiksy.
Wysadzam Kobi. Nie mam mało.
Zostawiam cię tu, Michał, zostawiam cię.
Wycofnąłem. Mógł zająć cave ogólnie.
Ja sprawdzę mi do.
Chyba nam uważaj schowanego, bo siedział.
Zrobimy... Zostaniemy w cave'ie razem?
Mogę ci dać flasza do cave'a, czy nie chcesz?
A, nie widzę.
Nie, wejdźmy sobie i posadzę cię na paczkę.
Dobra.
Dwóch. Jeszcze jeden blisko.
Ja zachodzę chyba.
No blisko.
Wjeżdża.
Drugi nie wiadomo gdzie.
Tord już zajął.
Drugi nie wiadomo.
Aha. Gdzie on kurwa poszedł? Okej.
Nie mam, nie mam Polaka, nic.
Oj.
Ja palę deep ten.
Dawaj, dawaj.
Uwaga, heaven, bo mnie nie ma.
Ej, jest chujowy. Ja se stoję nad nim.
Też.
Jeden mid. Biało.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
No ja umieram, kurwa. Pozdro. Dwóch jeszcze.
Bez smok. Zbloczyłem jakoś.
No.
Wypalili pilar. Stoję przed tym Polakiem, nie patrzę cave'a.
Dwóch typów na pewno. Wyszedł panda.
Leży, leży. Jeszcze jeden góra side.
To jest jeszcze jeden. Ten.
Cztery.
Rampa, rampa trzech, rampa trzech.
Zaraz.
Dwóch jeszcze.
Jeszcze dwóch, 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 dwóch.
Paka leży.
Dwóch.
Bez, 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 ja mam zero.
Standard.
Zero ma.
Nice.
Super, dawać, dawać, dawać.
Smole wipe na dół, to się podoba.
Kałachy, kałachy bierzcie, kałachy.
Gramy default, czy od razu skracamy rampę na kontakt?
Daj, skracamy, ja smukuję bramę.
Dawaj. Goofy, ja palę pod ścianę, możemy dwa y, najdy dać? Albo daj jednego najda, a ja deep dam.
Ja już tam mało najdę na krótki i idę rampę.
Trzy.
Ja mogę flash dać do lewej na pola.
Dawaj.
Czuję chyba.
Proszę rampę na blisko, uważaj.
Ja na heaven.
Ej, wysadzam tam im deep do ryja.
Wjeżdżam heaven.
Dawaj.
Wsadziłem przed ciebie.
Nate leci, mid.
O. Jeszcze
Jeszcze
Dwóch brama.
jeden.
dwóch.
Smokuję main, no.
Jest czysty. Gdzieś się grupują.
Ewa nie może być, rozumiem.
Mi nie.
Bomba. Jeszcze jeden. Jeszcze A W P, A W P B. Z bombą.
Mam Polaka.
Ja na długą przebiegam od razu.
Dobra.
Nie wyszedł jeszcze.
Palił C T.
Chodź, o kurwa. O kurwa.
Jezus Maria, panowie!
Ej, laguje, laguje mnie!
Co my tak strzelecko zasysamy?
Dasz flesza do prawej?
Dam, no. Do prawej? Do prawej.
Tak.
Będziesz chciał flesza na lej, Michu, wyjechać sobie?
Znajduję.
Będę chciał, no, tylko skoluję się.
Fleszuję do prawej, poszedł.
To poproś.
Ja mam, smokuję.
Trzy, jeden.
Fleszuję pod paczkę.
Wysadzam po smoka. Flashuję heaven.
No.
Się palę. Zasmokowałem heaven, jeden zasmok...
Dopalam deep elbow, dopaliłem deep elbow teraz.
Kurwa, jeden pod cave'em.
Mogę ci flesza dać na niego.
Dodżuję flasha, Roland, jak coś wolę.
Nie, tak nie chcę, smoga mam. Uwaga, heaven.
Patrzę ci heaven.
Ja jestem botem.
Mid i heaven.
Heaven, heaven i mid.
Um, Flashuję ciebie krótko.
Heaven, heaven ma jeden H P i mid.
Ratuję Michu z B.
Nie.
Kładzie.
Wejdę z tobą, Darko.
Jeden donut, jeden blisko B S.
Coś do nas.
I dwóch bez.
Gruba gdzieś w okolicy.
Ja mam.
Może grać, ja po tobie.
Palę i wyjeżdżam ci zaraz, czekaj.
Mhm.
Wyjeżdżam.
Na snaku jeden.
Wejdzie?
Brawo.
I w B S-ie, w B S-ie, albo smoku C T. Smoku C T nawet.
Może smoke C T.
Prawo.
Brawo.
Idę spalić za paczkę. No.
Uwaga. Okej. Okay. Wpikuję. Bądź ze mną.
Pomóż mu, Roland, ja puszczę rampę.
Jeszcze dwóch.
Jeden. Masz heaven?
No odpuściłem na chwilę, ale już łapię znowu.
Skracam banan.
Dziękuję, elbow.
Trzymam, trzymam.
Mogli ja wyjść teoretycznie.
A, mógł wyjść przez smoka, no.
Siena.
Chcemy się zamienić? Ja...
Idę na już.
Heaven.
Dwóch heaven.
Cave, cave i heaven, ostatni był. Cave już może być.
Mógł wejść, Kev, mógł wejść już.
Bomb, no.
Nawet musi chyba.
On nie wyjdzie jak był, ale może być środek. Nice.
Brawo, Ryan.
Bioli.
Flashuję teraz mi daje.
Pod B jeden.
Też Tomek?
Jeden pod B leży.
O kurwa, leci!
Patrzę stąd zakręt.
Bum!
Już.
Nie widziałem.
Dwóch leży, jeszcze jeden mid.
To mógł być.
Tylko dupa macie. Ale bramę mam.
Jeszcze jeden elbow. Dopalam deep. A nie, smokuję.
Dawaj. Jeszcze jeden.
Chodź czysto.
Jeszcze jeden elbow.
Krótko mi to ostatni.
Chowam go. Jest tu, jest tu.
Kałacha ma, tak?
No.
Ej, tam, uwaga.
Info.
Nie mam je w cave'ie na start tej rundzie.
Mid czyste póki co. Znajduję na biegnięcie heaven.
Dobra, tam coś rano się odjebało, nie wiem.
Cave jeden. Dwóch cave, jeszcze dwóch cave.
Paka tam była.
Idę do B, tak szczerze.
Bombę mam.
O, dwóch bono.
Ilu?
Fleszuję shorta.
Jeszcze jeden może być.
O!
W cave'ie może być.
Flashowo. Mam flashowo.
Tak?
No.
To mateka, to mateka tylko.
Stoję blisko ciebie, Czambon.
Czysto chyba, że po lewej.
Może lurkować środek.
Łapie. Nice.
Kałacha.
Tomek.
A, okej.
Długą, jak ci powiem, to wycofać głęboko rampę.
Dobra.
Dali smoka okno. Nie, to decoy, nie ma nic mid, nic mid, nic mid, nic mid. Mogą zakręt czekać. Nie dawali heaven. Oni mida.
Jest A W P! Kurwa!
Mogę flashować, ale...
Jeden H P ma snajper.
Jeszcze ma.
Jeden blisko rampa.
Pali pod heaven teraz.
Brawo.
Jeszcze jeden.
Dobra. Smoke na short.
Wyszedł short.
Ja wychodzę przez smoga.
Ja flashuję długą teraz.
Więcej?
Wyszli. Ja nie wyjdę. Wychodzę teraz.
Zależy. Nie, o, jeden H P długo.
Standard. W smogu.
No, no, short.
W smogu short i quick.
Patrzył cave'a ogólnie.
Syn kurwa.
I potem rzuca smoka do C T, jak nie będziecie mieli fighta na mida, wyjdziecie trzech y, midem do Donata, a on idzie od maina.
To jest jednym flashem. W sumie jest to jest flashem.
Drużyna specjalna na środku, powtarzam.
Kolujcie, kolujcie flasha, jak trzeba.
Smokuję A.
Patrzę prawo.
Ja to flashuję.
Jeszcze jeden pochodzi na B.
Nie leży.
Idę trapaki.
Leży.
Jeden ma jeden H P na B.
W sumie gram z maina. Chcesz flasha do C T, Darko, zaraz?
Może być, no, zero.
Dobra.
Jeden jest dona do mnie.
C T ma jeden H P. jeden H P.
To nie flashuję.
Flashuj.
Nie flashuję, nie flashuję, nie flashuję.
Dobra.
Mam taką nadzieję.
O!
Właśnie. Dam typowi heada za sześć H
Skill shot, trick shot.
Eee.
P.
Za ile?
Powtarzam, jeden H P ma C T.
Idźmy od razu. A kontakt smokuje.
To uwaga duża, bo było bardzo czyste, tak szczerze.
U mnie czysto.
Wypalmy to wszystko w pizdu.
Daj smoka donat.
Mid cały czysty.
Nie musimy wchodzić, możemy poczekać, nie?
Okna nie widzę.
Ja idę do nas.
Może być w oknie.
Wysadzam Xbox.
Mogłem się minąć.
Proszę bez.
Bez tak chyba.
Czterech B. Aha. Ja pochylę.
Wzięli cię, kolego?
Tak, tak.
Donat czysty chyba, że w smoku.
Idę do Ronaldo C T. Patrzę ci donat jeszcze, Tomek.
Ja idę mu pomóc.
Pomóżcie Ralenkowi.
Już.
Walczmy, Darko.
Biegnie się,
Mam.
O!
Nice.
Najebał, lol.
Nie wiem, chyba możesz flashować.
Ej, chyba nie walczą za bardzo, wiecie?
Też?
To mój flash, kurwa?
Ciało.
Shield. Rozbił okno.
Wysadził okno.
Nie widzę.
Okno.
Donat.
Donat.
Okno blisko prawo.
Donat. Jeszcze jeden donat.
Kurwa, no
Logo
Ja.
przecież mnie pojebie, no!
leży.
To nie był mój flash!
Smokuję C T.
Biegnę do was. Robić kiedyś.
C T tu jeden.
Gdzie a broń?
Patrzę kontaktowego.
Leży.
To C T rotacyjny?
Ten... Tak, tak, ale...
I...
Idę zaraz po tero.
Może być na respie gdzieś u nas.
Tomek mówi, że haks ostatni.
Potrzebuję pauzy potem.
Wylałeś kole?
W tym meczu? Dobrze, Darecki!
Ej, ktoś z was zafleszował mi shorta.
Mało hajsu mają.
Kto to był? No biegnę shortem i mam flesza na pysku.
Jest short.
Mhm.
Tak, tam short jest na B, wiesz o tym.
Ej, grajmy powoli, mało hajsu mają.
Heaven?
No, heaven.
Mam nadzieję.
Grajmy wolno tym.
A X pod mida flesze?
Ej, smoke okno daje, ktoś cave smoke.
Ej, na tym serwerze szybciej flesze wybuchają.
Ja spalę w
Stoję z flashem dla was na mid.
Pali, ja palę blisko mi mogę.
Może być coś takiego, że przez mniejszy ping szybciej wybucha?
Dobra. Ale jungle.
Liczę, to
Flashuję.
O kurwa mać.
mi czasy.
To twój flash?
Co tam? Kurwa, dzięki.
Poczko, poczko.
No, ale może i dobrze, że nie trafiłem.
Dziękuję window.
Leży.
Dziękuję. Uuu.
To się podoba.
Dobra. Początki były ciężkie, ale ważne jak kończymy.
Mamy ich.
Ja nie umiem.
Okej. Umiesz, umiesz. Flashuję.
Tu shorta wupa.
Wupa mnie trafiła.
A wupa short gdzieś.
No długa wupa, nikt nie wysadził jej.
Ale długa.
Dobra, chuj, mam bejtuję. Oj.
Jest bombę?
Wziął, wziął.
Nie no, ping-pong haksuje.
No to wy jesteście rozjebani, no.
Ja wysadziłem.
Zawsze już haks kurwa mnie namierzy. A ja kurwa mam moim botach. Mam wyjebane nad typów. W końcu smoczona. A no co to za pozycja kurwa na...
Ja mu dałem pięćdziesiąt sześć z najda, wy coś pierdolicie.
Ja dziesięć.
No to Darko, ty zjebałeś.
Kurwa.
Ja mu dałem dwadzieścia siedem.
Klam. <laughs>
Ej, ona nie, ogólnie nie zagra A W P na rampie znowu, no.
No, to
Mm.
To to.
samo, tak? Daję okno.
No, może bez najdów <laughs> tych spierdolonych.
Tak.
Idziemy? Kontakt Iren? No ale...
No zaraz możecie być gotowi, zaraz.
Chodźcie, chodźcie.
Ej, ja palę długą jeszcze.
Flash, flash dam.
To on jest na długiej, kurwa.
Dobra, ja tego nie
Palę długa,
Pikuj,
gram.
fleszuję go.
Flashuję, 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 flashuję.
repikował, repikował, repikował.
Smokuję short.
Na blisko. Nie.
Po coś mi Michał?
Ty, a dasz mi cofnąć, żeby... Daj pakę.
A, cofnij sobie.
Weź piknij po czasie, żeby myśleli, że jest nas dwóch. Smoka... Smoka cave dali. Dasz smoka na długo?
Pewnie.
A łapałem go.
Ej, my go farmimy, my go farmimy. Palę bar. Kurwa, ale gówno.
No i teknika, flash.
Weszli.
Flash.
Uwaga na rozbitkę, czekajcie, czekajcie.
Patrzę heaven, patrzę heaven, patrzę heaven.
Rozbijanie, uwaga.
Czekajcie.
Patrzę wam heaven.
Dodatkowo.
Heaven. Leży.
Brawo.
Rozbił okno.
Smoke rampa.
A W P okno, okno raczej.
Zabijamy ich wszystkich, bo nie mam paki.
Za paczką.
Idź Darko, graj.
Ram.
Skanuj jeszcze.
Jeszcze jeden.
Ja wchodzę w smoka.
Jeszcze jeden chyba.
O.
Pali się koń. Do was, do was przeszedł. Musiał przejść do was.
Długa, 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 długa jeden.
A to on przeszedł co tam już chyba.
Prawo.
Ten nie wiadomo gdzie jest w ogóle.
A W P ma, kurwa.
Gdzieś skrócił raczej, nastał no.
Gdzie on jest?
<clears throat> No na kurwa za grubą, przecież on się nie ruszył nawet.
Temple czy nie? Donat. On w donacie może być tutaj, nie?
Ta? To jak będziesz blisko, a to go flashuję od e, drugiej strony.
A tu już czasu nie ma, to trzeba przyspieszyć, kurwa, wartki.
A
Robił
Fleszuję okno.
W P tu może być.
ten kontakt na Tomek Smoke C T.
My przechodzimy przez smoka, Donat.
Nie mamy.
Trzy jest pod
Jazda? Pełna pizda?
Ta.
Trzy, cztery, pięć. Jest.
Donat.
Donat.
To zajęte wszystko?
Prawo donat.
Donat, donat, prawo.
Nie mamy smoków. To mamy, to, to...
No, kładę.
Dwóch donat, jeszcze jeden donat.
Ja ginę.
Prawo donat.
Ja go rozumiem.
Jeden, ogłuszony, ogłuszony.
Dostał najda. Ogłuszony, ogłuszony jest.
Nie no, ile?
Idę C T.
Smoka masz gdzieś na ciele, ale no.
Plecy mogą być.
Masz fleszę? No i.
Nie, stoi w, w celowany temp.
Co ty?
Jeden.
Patrzę do nas.
Donat.
Aha.
Microphone muted.
Kulek zeka może jak coś.
Możemy.
Mogę heaven, nie?
Daj mi smoka
Bo my nie
Ma ktoś
do rogu.
mamy mida.
molo?
Ja mam mało.
Nie, ja.
Co chcesz?
Mid czysty.
Aaaa!
Dam ja cave'a, postaram się.
No, zaraz się kurwa zesram.
O, dali mi smoka. Da, daj mi smoka, znaczy palaka na filar.
Ja pierdolę.
Już?
No, teraz.
Smoke rampę dali.
Rzucam.
Gdzieś cave na boksie.
Leży, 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 leży.
Na boksie.
Ogólnie wiedzą, że jest nas tutaj dużo.
To co, hmm. Granaty...
Heaven, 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 Goofy.
Heaven, heaven mi skakuje, heaven mi skakuje, Goofy.
Jeszcze jeden.
Dobra.
Jeszcze jeden. Leży.
Idźmy peko.
Rzucam granat, raszujmy, raszujmy A, raszujmy A chyba, czy nie?
I dwóch B było, dwóch B było.
Ale
Fleszuję
Rzucam ci bombę jakby
fart.
górą oraz.
co.
Ja pierdolę.
Może być teoretycznie, ale...
No jest A W P, C C T.
O, jest A W P. Cancel to.
Chcemy dwóch okno?
Nie no, półpa
Ta,
Chodź dwóch okno.
to jest.
dawaj, dawaj, dawaj.
Przejebaliśmy ten mecz ogólnie.
A czy B?
Kurwa, tym templem idę.
Dobra. A
Jeden, jeden jest.
Poczekaj na no.
ja szukam. B S nie widzę.
Ej, gruba!
Weź mi na to.
Leży.
O, nice.
Kładę wrogo.
Tak.
Złapał.
Chcesz ty sprawdzić?
Sprawdzę.
Dobra.
Nie ma go.
Broi.
Kurwa, filar strzelam, ty.
It's all good.
Ja pikuję teraz.
Nie wychodzę teraz.
Nie broi.
No i fajno, fajno.
A.
A W P brać?
No fest.
A chuj, wezmę dla siebie.
Tylko.
Nie wiem, idę w końcu swoją rundę zagrać, może coś zrobię.
Paliłem pod pełno donat.
Dasz rola na kto?
Flasha, Goofy?
Jest mid, jest mid bitka, jest mid bitka. Nie no, nie fleszy, nie ma okna.
Flashuję górę.
Ty.
Trzymam długa.
Goofy, ustaw się z flashem.
Leży A W, przyspieszam troszkę.
No. A,
Brawo.
Mida.
kurwa, z jakim explode?
No, no, no.
Kej wyszedł.
Kurwa, kurwa.
Trzy.
Jak on flesza nie ma? Co to jest?
Patrzę basen.
T rotuję.
Może być w kewie na smoke.
Ja biorę pakę i idę do was.
Okno jest gość.
Dwóch mid. A, dwóch mid. Okno plus.
Lubiłeś?
Jeden H P na midzie. G G.
Jest blisko. Ej się kurwa! Ej się kurwa!
Ale widziałem jak krzyczał, widziałem jak
Darko, witam!
Eee, kurwa! A! A!
Darko!
Ja czy z nie jednej mąki chleb.
Ejsik na oficjalu.
A! Kurwa. Kurwa. Na oficjalnym.
Dobra, ja już jestem w P P L-u w Q, jak coś.
Ja jestem Q już też, no.